Yo, siemanko, z tej strony ja jestem bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A my dzisiaj jesteśmy w gierce, w której będziemy pisać jak najdłuższej. Na przykład nazwij czerwony owoc, to musimy nazwać jak najwię-, jak najdłuższy wyraz czerwonego owoca. Zaczęłam już, ale tu widzę, że one jeszcze grają. Girny właśnie. Niedługo ogólnie skończy się ich rundka i wyłowi się zwycięstwa. Już wiemy, że ona zajmie trzecie miejsce. Nazwij kraj zaczynający, na przykład Afryka. Wytłumaczę wam różne tutaj rzeczy. W tej gierce nie da się skakać. Hmm. Patrzcie, klikam spację, nic się nie dzieje. Trochę dziwnie. Ej, jak ona jeszcze żyje? Teraz musiała już ją stoić woda. Nie! Nazwij dowolną część głowy na przykład. No, to nie wiem. Co one wpisały? A... Nazwij popularnego superbohatera to Superman. A my po mapce są rozłożone klejnociki, które musimy zbierać. Kupić sobie na przykład zwierzaka. Mieć tego, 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 tego. Wiecie co? Ja bym... Mm, jakie jest pierwsze zwierzę? Kot. Idealnie, tylko ile ja mam tych? Nie mam zbytnio klejnotów. Ale już zaczyna się nowa gra. Ja chcę... Ja chcę na nową grę. Dobra, jest. Niesie się o trzy bloki. Dobra. Nazwij planetę, która jest częścią naszego Układu Słonecznego. Ym, Ziemia. Ziemia. Po prostu Ziemia, no. E, R.
Dużo czasu jest. Ktoś tu też chyba nazwał Ziemia. E, A, R, T, H. Pięć punktów. Ziemia. Woda wzrosła, patrzcie. Znowu trzy bloki, czyli na czym możesz usiąść? K, Sz, E, S, Ło. K, Ż, S, Ł. Jest! Czaju. A, bo to nam się po, po prostu angielsku. Na czym możesz usiąść? Wiele jest takich rzeczy. Jeszcze jest czas. Gierka bardzo fajna, podoba mi się. Jak wiecie, podobają mi się właśnie takie gierki. Woda wzrosła. O cztery, o nie. Nazwij jedzenie, które zaczyna się na literę P. Co może być na literę P? P, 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 Pa, P, P, A, P, rotka, paprotka, nie, mm, P, po, T, I, to, potato, jakieś inne, no nie, tutaj nie zdążyłam niestety, bo nie wiedziałam, co wpisać. Jakie jest jedzenie na P? Ja nie znam, możecie teraz powiedzieć. Nazwij zwierzę, które może latać. Ptak. Ptak. Dobra, musimy wzrość, musimy... Ty, jak ludzie są daleko! Nie! A, jeszcze przeżyłam. O sześć bloków, może coś napisać, co ma sześć przynajmniej. Nazwij coś, co może do pizzy. Salami. Salami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Salami. Nie? Szynka. Szynka. Co jest? Znajdziesz na pizzy pomidor. Pomidor.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie no, ja ledwie. Muszę im coś napisać. Please dajcie szansę. Please dajcie szansę. Bliska. Znowu sześć. Nie. Ja to przegram. Nazwij dowolny brąd. To jest za mało. Brązowy. Brązowy. Aaaa! Już mi nogi się maczają. O nie, widzowie, jest ciężko. Nazwij superbohatera. Superman. Superman. Nie! Jest! Udało się! Udało się jeszcze przeżyć! Oh my god, ale ciężko. Nazwij dowolną część głowy. Ucho. Ucho. E, no to tylko trzy. Już się powoli zatapiam. Patrzcie, jak jest blisko do zatopienia. Dobra. Co robisz we śnie? Śnie. Ym, jem. Jem. Śnie. Śnie. Śpię. Śpię. Ym, coś. Chyra. Chrapie. Chrapie to jest ostatnia moja odpowiedź. Nie. Koniec. Niestety, widzowie, to było dla mnie za ciężkie, żebym... Czy chcesz mm, ożywić się? Tak. Nie. Tyle punktów. A ja się tak starałam, ale patrzcie. To jest po prostu bardzo trudna dla mnie gierka. I lepsza jest taka z zadaniami matematycznymi. Więc możemy sobie po prostu tak pisać. Odgadnij albo, albo zgiń. Bo tak się nazywa ta gierka. Więc piszemy sobie to tak. Wybierz najdłuższy kolor? Hmm, to mnie właśnie y, ciekawi. Wybierz najdłuższy kolor. Wybierz najdłuższy kolor. Um, nie wiem, jak to się robi, ale mamy tu jakąś taką drabinę, po której sobie wejdziemy. Ten niebieski pewnie. No dobra, to jest jakaś dziwna gierka jednak. Wróćmy sobie do tej gierki. Jeden z siedmiu kolorów. Dobra, widzowie. Ja myślę, że tu mega fajnie się gra. I ja to wiem. Ale jednak czas przyszedł. Ym, to jest mój poprzedni filmik. Nie wiem, czy go widzieliście. Jeśli nie, to po prostu trudno. Jeśli tak, to, to po prostu. Ale ja się z wami teraz żegnam. Pa, pa.